Szanowni Państwo, otóż chcieliśmy dzisiaj w tej aferze Szumowskiego wskazać na kolejne akcenty, które bardzo niepokoją, bardzo zastanawiają nad całą ośmiornicą Szumowskich i wszystkich ludzi i firm z nimi powiązanych. Gdzie są organy państwa w tej sprawie? Gdzie, co robiło Centralne Biuro Antykorupcyjne i co robił minister Kamiński, minister koordynator służb specjalnych w tej sprawie? Otóż minister Gowin, ówczesny wicepremier, w dwa tysiące szesnastym roku zwrócił się do C B A w sprawie kontroli działań tych funduszy Bridge Alfa, w których dotacje uzyskiwały firmy Szumowskich, o to, że mogły, mogło dojść do działań korupcyjnych w kwietniu, a jesienią Szumowskiego powołał na swojego zastępcę i jeszcze dał mu możliwość wpływu na działania N C B I R-u i uzyskiwanych dotacji. To są rzeczy niewyobrażalne. Co robi Kamiński, co robił Bejda w tej sprawie? Otóż okazuje się, że od dwa tysiące szesnastego roku oni dokładnie wiedzieli, co robił Szumowski, jego brat, jego żona, co robiły ich spółki, jakie pozyskiwali dota-, dotacje. Niestety tej wiedzy nikomu nie udzielili. Nie poinformowali prokuratury, nie poinformowali innych służb specjalnych i dlatego dzisiaj domagamy się, aby minister Kamiński udzielił odpowiedzi na pytania, co robiło C B A w tej sprawie. Jak może funkcjonować sprawne państwo, jeżeli organy tego państwa, przedstawiciele władzy faktycznie zatajają ważne informacje na temat działań potencjalnie korupcyjnych wysokich funkcjonariuszy państwa. To jest rzecz niewyobrażalna. To kompromituje tę, tę w-, tę władzę, to kompromituje tych ludzi. Mamy dość takiej władzy. Mówimy wyraźnie, oni powinni jak najszybciej odejść i rozliczyć się z tych wszystkich błędów. Minister Kamiński powinien jak najszybciej upublicznić wszystkie informacje, jakie C B A miało na temat firm Szumowskich, dotacji pozyskiwanych i dlatego będziemy zwracali się z tym pismem dzisiaj do ministra Kamińskiego, żeby w ciągu trzech dni udzielił pełnej informacji na temat wiedzy, jakie C B A miało, jakie działania podejmowało C B A od dwa tysiące szesnastego roku. Cztery lata mieli na wyjaśnienie tej sprawy. I co, wierzymy, że nie wiedzieli? Otóż oczywiście, że wiedzieli, tylko chowali tę wiedzę albo wykorzystywali ją instrumentalnie. Dziękuję.
Szanowni Państwo, <clears throat> razem z posłem Szczerbą od kilku dni kontrolowaliśmy instytucje i dalej to robimy. Oczekujemy kolejnych dokumentów już nie z jednej instytucji Narodowego Centrum Badań i Rozwoju, ale również z kolejnej.
Szanowni Państwo, pytanie w ogóle, czy jeszcze leci pilot. Jak się patrzy na to wszystko, co się dzieje w rządzie Prawa i Sprawiedliwości, to albo jest tak, że ten pilot już wysiadł i leci to na autopilocie, albo jest tak, że wszyscy o wszystkim wiedzieli. Proszę zwrócić uwagę, pan minister Gowin zawiadamia Centralne Biuro Antykorupcyjne, że mogło dojść w Narodowym Centrum Badań i Rozwoju do przestępstwa, a C B A wszczyna postępowanie. Pół roku później powołuje osobę, której nazwisko się pojawia właśnie w tych projektach. Premier powinien też wiedzieć o tym, dlatego że służby podlegają premierowi. Później pan minister Szumowski zostaje ministrem zdrowia i pan premier pozwala mu otworzyć kolejną agencję, do której jest przekazywane trzysta milionów złotych z naszych wszystkich środków krajowych, z Narodowego Funduszu Zdrowia, z pieniędzy na leczenie. Do N F Z, z N F Z-u jest przekazywane trzysta milionów złotych i te trzysta milionów złotych w części, jak słyszymy, zostaje przekazane w ramach dofinansowania na spółkę, gdzie udziałowcem, współwłaścicielem jest rodzina Szumowskich. Te nasze pytania dotyczące odpowiedzialności również o, ministra Kamińskiego, ale więcej, premiera Morawieckiego, nie są bezzasadne, dlatego że tu chodzi o ogromne pieniądze, ogromne nieprawidłowości. Dostaliśmy raport pokontrolny z Ministerstwa Nauki, który nie zostawia suchej nitki na tych dwóch programach, które były kontrolowane przez Ministerstwo Nauki, które zostały skierowane do C B A, dotyczące spółek z, udziałow-, z udziałem rodziny Szumowskich. I po takich raportach pan minister Szumowski jest powoływany na wiceministra nauki, a później jeszcze Ministerstwo Zdrowia i kolejna Agencja Badań Medycznych, którą właśnie kontrolujemy. To jest rzecz niebywała, dlatego żądamy od ministra Kamińskiego szybkiej odpowiedzi w tej sprawie. To znaczy, co przez cztery lata C B A i prokuratura w tej sprawie zrobiła, do jakich wniosków doszła, bo jeśli Ministerstwo Nauki mogło w kilka dni dojść do takich wniosków porażających, przerażających, tak de facto N C B R udzieliło kredytu, którego w ogóle nie powinno udzielić. Był konflikt interesów, oczywiście osobowy, oceniający, sami siebie oceniali i tak dalej, i tak dalej. Nie chcę już przytaczać wszystkich zdań tego raportu, ale jest druzgocący dla, dla obecnie rządzących. Dlatego też, szanowni państwo, PiS na pewno wystrzelił w kosmos, tylko za sterami już tego nikt nie siedzi. Dlatego będziemy dopytywać i żądamy od pana ministra Kamińskiego w trybie pilnym i natychmiastowym, poza trybem, aby przedstawił informację w tej sprawie.
Szanowni Państwo, dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku Jarosław Gowin, minister nauki, pisze dramatyczny list do szefa C B A, Ernesta Bejdy. Pisze w tym liście: Wykryliśmy niebywałe nieprawidłowości w zakresie realizowanych przez Narodowe Centrum Badań i Rozwoju projektów. Uwzględniając złożoność struktury, fakt licznych powiązań osobowych występujących pomiędzy uczestnikami, dokonującymi selekcji, proszę o sprawdzenie, czy nie doszło do zdarzeń o charakterze korupcyjnym. W tym samym piśmie Jarosław Gowin dodaje: nie ma możliwości prowadzenia czynności o charakterze operacyjno-rozpoznawczym. Proszę o zbadanie, czy nie doszło do sytuacji lub zdarzeń o charakterze korupcyjnym. Szanowni Państwo, kilka miesięcy później do gabinetu Jarosława Gowina wchodzi Łukasz Szumowski. Jakby nigdy nic. A przecież to pismo do Ernesta Bejdy dotyczy konkretnego wniosku w ramach projektu Bridge Classic. Dotyczy wniosku spółki, której udziałowcem jest nie kto inny, tylko Szumowski Investments. Kim jest wtedy Szumowski Investments? Dwie osoby, Łukasz i Marcin Szumowscy. Szanowni Państwo, mamy do czynienia z sytuacją niebywałą. Mamy do czynienia z sytuacją, którą określałbym wprowadzenie lisa do kurnika. No bo jak nazwać sytuację wtedy, kiedy konkretne nazwisko pojawia się we wnioskach pokontrolnych, pojawia się w piśmie do C B A, a następnie, jakby nigdy nic, ta osoba zostaje wiceministrem nauki i to nie byle jakim. Wiceministrem, któremu przekazywany jest czasowy nadzór nad N C B R-em w czasie, kiedy inny wiceminister jest nieobecny. Szanowni Państwo, sytuacja jest na tyle druzgocąca, że jest to czas najwyższy zadać pytanie. Po sprawie Szumowskich, po sprawie wcześniej Banasia, do czego służy C B A? Czy C B A służy do tworzenia bezpiecznych korytarzy dla konfliktów interesów zaprzyjaźnionych polityków? Czy C B A zarządów PiSu działa według takiej zasady przymykaj oko, ale zbieraj haki? Czy taki był cel wywindowania Łukasza Szumowskiego na najwyższe stanowiska, żeby teraz można było nim dobrowolnie sterować, żeby głos prezesa partii był ważniejszy niż głos epidemiologów? Czy w tej sytuacji możemy ufać ministrowi zdrowia? I dlaczego PiS pozwala na dalsze trwanie na tym stanowisku? Wszyscy w Polsce mówią do dymisji, Szumowski do dymisji. Pokazują to wszystkie badania opinii publicznej. Dzisiaj zadajemy kluczowe pytanie. Co robił w tej sprawie Mariusz Kamiński? Co robiło C B A?
Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękujemy. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dzień dobry, Miłosz Kruczek, T V P Info. Panowie, można jeszcze mam